tvPodkarpacie.pl.
Specjalny Ośrodek Szkolno-Wychowawczy w Sanoku doczeka się jeszcze w tym roku nowego placu zabaw.
Bardzo potrzebny i bardzo cieszy, dlatego że ten plac, który posiadaliśmy, to był plac może nie bardzo stary, bo dziesięcioletni, fundowany przez sponsora, ale był to plac z elementów drewnianych, które po prostu mimo wszystko nie wytrzymały naszych warunków atmosferycznych.
Planowana wartość placu zabaw to 127 tysięcy złotych. Na ten cel powiat uzyskał 50% dofinansowanie.
Został złożony wniosek na początku roku do Radosnej Szkoły. Otrzymaliśmy środki, jest dofinansowanie na poziomie 50%. Po procedurze przetargowej okazało się, że musimy dołożyć około 16 tysięcy. Zarząd podjął jednogłośnie uchwałę o tym, aby te środki wyasygnować i przekazać na SOSW.
Bo trudno sobie wyobrazić, aby placówka funkcjonowała bez placu zabaw z prawdziwego zdarzenia.
Przede wszystkim nawierzchnia tego placu zabaw będzie wykonana z miękkich elementów, która podniesie bezpieczeństwo podczas zabaw dzieci w trakcie upadku, w czasie jakiegoś tam przewrócenia się. Ponadto wszystkie te części placu zabaw zostały dobrane w ten sposób, aby przede wszystkim pozwalały usprawniać te wszystkie zaburzone funkcje, które u naszych dzieci występują, zwłaszcza w zakresie dużej i małej motoryki.
Stąd też radość starosty z inwestycji.
Cieszymy się niezmiernie, ponieważ jest to ośrodek, któremu widocznie brakowało tego placu zabaw. Teraz, gdy on powstanie, znacznie to polepszy i funkcjonowanie tych dzieci, młodzieży, która tam uczęszcza, poprawi też warunki pracy.
Oczywiście nauczycielom, którzy już wiosną będą mogli pracować z dziećmi w normalnych warunkach.
tvPodkarpacie.pl.